Cześć, witam Was ponownie na moim kanale. Jak widzicie, jesteśmy w dalszym ciągu u mnie na ogródku. Z tą różnicą, że dzisiaj w końcu nie wieje wiatr. Jest strasznie gorąco, ale nie wieje wiatr, więc jestem dobrej myśli, że się mi uda odpalić dużą linię hopeczek, wreszcie polatać w tym sezonie. Więc co, biorę się za odkrywanie, zagrabienie, uklepanie i biorę się za jazdę. Dobra, pierwszą hopeczkę mamy odkrytą. No jak widzicie, trzeba na pewno tutaj troszkę to zagrabić i uklepać. Trochę żyjątek sobie tutaj ży-, żyło pod planteką całą zimę. A to za chwilę odkryjemy drugą hopę. No jak widzicie, tutaj sytuacja wygląda analogicznie, ale parę minut i, i będzie wszystko hulało. Fajnie, że pod planteką się w miarę wilgoć utrzymała, więc uda się wszystko fajnie sklepać, będzie twardziutko, tak jak być powinno. Dobra, jeszcze chwilę sobie tutaj poklepię, podrównam. Na drugiej hopie będę robił dokładnie to samo, więc no bez sensu byłoby to nagrywać, więc widzimy się na speedboxie. Dość ciekawą sprawą jest to, że za każdym razem, kiedy tutaj staję po zimowej przerwie albo jakiejś innej dłuższej przerwie, czuję dokładnie to samo. Z jednej strony zachwycam się tym widokiem, tymi idealnymi foremkami usypanymi w linii, idealnie wykoszonymi hopkami, a z drugiej strony czuję taką lekką obawę, taki lęk przed własnymi hopami, które wcale nie są jakoś super duże, są dość proste, no a jednak czuję taki mini stresik. Nie wiem, czy wiecie, o czym mówię, ale, ale jest coś takiego. Na szczęście po pierwszym skoku już to mija, później jeżdżę cały rok, aż znowu czuję dokładnie to samo.
No i jest dokładnie tak jak mówiłem, czyli jestem po pierwszym skoku, pierwszym przejeździe. Już sobie przypomniałem, jak te hopeczki są przyjemne, jakie są proste. Właściwie sobie przypomniałem, że to są jedne z lepszych hopeczek, z jakimi mam styczność w trakcie sezonu. No i akurat tak się fajnie składa, że są w moim ogródku. A w międzyczasie pomyślałem sobie, że część osób na moim kanale jest nowa i nie wiedzą, z czym mamy do czynienia, kiedy mowa o moich hopach. Mianowicie przypomnę, że moje hopy to trzy hopeczki w linii rozpoczynające się od ośmiometrowego speedboxa. Następnie mamy miskę głęboką na około półtorej metra, prowadzącą na pierwszą hopę, czyli lecąc pierwszą hopę nie ma się styczności w ogóle z ziemią, dlatego że cały zjazd, najazd jest na platformie i kicker na niej stoi, więc dopiero lądowanie pierwszej hopy to jest pierwsze zetknięcie z ziemią na tej linii. No i co jeszcze tutaj dodać? No, że wszystkie trzy kickery są zbudowane z drewna, pokryte są sklejką antypoślizg-, wodoodporną antypoślizgową, a najazdy, czyli zjazd i wszystkie platformy, które są umiejscowione w miskach, bo dokładnie taką samą miskę mamy przed drugą hopą i przed trzecią, są pokryte nie drewnem. To jest, wygląda łudząco podobnie do drewna, do tej sklejki, która jest na kickerach, ale jest to zupełnie coś innego. Jest to kompozyt, taki plastikowy kompozyt, no taka kosmiczna mieszanka, która no jest trudna, trudna w docinaniu i ogólnie w obróbce, ale jest niezniszczalna, nigdy nie zgnije i kompletnie nic się jej nie stanie. Jest fajna w trzymetrowych arkuszach, więc tutaj zostaje mi podziękować marce Techramps, bo oni też z tego budują część skateparków. No i co? Tyle gadania, jeżdżę. No i cyk, rower wciągnięty na górę. Nie wiem, czy widzieliście, jak tutaj się wkłada rower. Pewnie na którymś filmie już to widzieliście. No jak nie, to właśnie zobaczyliście. Rower trzeba tutaj linką, pasem właściwie wciągnąć na górę. Pewnie myślicie, kurde, a co było, jakby ktoś stał na dole i rower mu spadł na głowę? Pewnie by umarł. Otóż nie, dlatego że Oskar Soczyński już miał okazję złapać rower głową i żyje do dziś. Co go nie zabije, to go wzmocni. No dobra, a ja mam ze sobą już dwa przejazdy, no bo w końcu mam jeden ten, który widzieliście, jak zjeżdżam z góry jako pierwszy przejazd, i to był pierwszy przejazd. No a później, żeby wam nagrać z GoPro, jak jadę po raz pierwszy, no to, no to musiałem skoczyć drugi raz, tak? Myślę, że skoczę jeszcze y, z dwa razy i, i zacznę nagrywać jakieś linie, jakieś, strasznie słońce razi, jakieś linie, jakieś sztuczki statycznie, znaczy prawie statycznie, bo pewnie zauważyliście, że mój statyw jest żywy, więc, więc coś ponagrywamy z dołu, jakieś fajne sztuczki już, no. Bo, bo. I no fucik. I cyk, o, pośmigło.
Aha, zapomniałem o vertwallu jeszcze dodać. Czasem się kończy vertwallem pięciometrowym. Dobra, ja już się zdążyłem rozgrzać i zmęczyć zarazem. Jest dość ciepło, już zapomniałem, jak się jeździ przy takiej temperaturze. No ale idzie lato, więc trzeba się przyzwyczajać. A teraz nagramy linię. Yy, całą linię, mamy trzy hopy i GoPro do dyspozycji, więc musimy to zrobić na dwa ujęcia, jak dobrze pójdzie, a jak nie, to na trzy. No ale, yy, no dobra, nieważne. Zaczniemy od salcicha na pierwszej. Kurczę, po ostatnich front flipach na spajnie, teraz na hopie robi się je tak lekko, że od razu walę z no-handem, potem z bar spinem. No a potem zobaczymy. O, naprawdę jest tak szybko na tego vertwalla teraz, jak jest tutaj ubite. E, ale dobra, to mamy to z głowy. I co teraz? E, jakaś trójeczka, trójeczki, pokręcimy się coś na trzeciej teraz. Kurczę, mam dwie wiadomości, dobrą i złą. Dobra jest taka, że jest mega dobry warun do jazdy i mam mega dobre hopeczki. A zła jest taka, że wypiłem ostatni łyk mojego picia, a jeśli wrócę do domku i sobie wezmę nowe picie, to już nie będzie chciało mi się tutaj wracać. Więc przypomnę jeszcze, że tam na dole macie taki czerwony przycisk, jak w niego klikniecie, on będzie szary. To będzie kolejna dobra wiadomość. No to... Nie, jeszcze coś zrobię i zobaczymy. Ostatnio kończyłem vloga korkiem, dzisiaj kończę płaską siódemką. Nawet ktoś mnie ostatnio na Instastory prosił o płaską siódemkę, więc proszę, oto dla Ciebie płaska siódemeczka, zwykła siódemeczka. No i co? Zaraz uschnę, więc to definitywnie koniec. Pamiętajcie, siedźcie w domu i widzimy się w kolejnym vlogu. Aha, nie zapomnijcie o subskrypcji kanału.